Wanna die young, just as late as I can. Wanna get messed up and go to Japan.
Cześć, z tej strony Wojtek, GoHero.pl i dzisiaj pod lupę weźmiemy absolutną klasykę, jeżeli chodzi o mocowania pierwszoosobowe do kamer sportowych, do GoPro, ponieważ jest to jedno w ogóle z pierwszych mocowań, jakie powstało, a mianowicie headstrap, czyli czołówka na głowę w zestawie z klipsem, który możemy zamocować sobie na przykład na daszku naszej czapki baseballowej. Zapraszam do oglądania. Mocowanie GoPro Headstrap plus Quick Clip, tak jak widać w zestawie przechodzi nam cała opaska czołowa, właśnie w klips, Quick Clip oraz śruba montażowa, za pomocą której przymocowujemy sobie kamerę albo bezpośrednio do klipsa, albo bezpośrednio do mocowania na głowę. Jeżeli skupiamy się na samym mocowaniu na głowę, to przede wszystkim ma dość szeroki zakres regulacji, jeżeli chodzi o obwód, jak i o głębokość, więc tutaj spokojnie nie tylko na głowę, ale też czasem nawet na kaski narciarskie można sobie to zamocować, jeżeli nie chcemy przyklejać kamery. Oprócz tego mamy tutaj silikon, dzięki któremu to nam się na pewno nie zsunie z głowy. Tak jak wspomniałem, klasyka, także tutaj mamy bardzo szeroką gamę zastosowań pierwszoosobowych podczas zwiedzania, podczas nurkowania, jeżeli chcemy mieć wolne ręce, podczas surfingu, podczas jazdy na desce surfingowej, podczas jazdy na zwykłej desce. Ten klips możemy sobie przyczepić na przykład do czapki baseballowej, ale tak samo do paska plecaka, chociaż tutaj nie mamy możliwości obrotu kamerą, tak jak w mocowaniu Magnetic Swivel Clip, w razie czego tutaj też jest adnotacja. Możemy przyczepić do paska przy spodniach, jeżeli na przykład zwiedzamy kraje, gdzie nie chcemy być bardzo widoczni, że mamy kamerę, więc tutaj mamy bardzo dużą swobodę, jeżeli chodzi o mocowania. Użytkowość jest to jedno z bardziej uniwersalnych akcesoriów do GoPro. Nie bez powodu, no właśnie tutaj kwestia uniwersalności i też tak jak widać małych gabarytów. Można to sobie spokojnie złożyć w bardzo małą objętość, w małe etui i użyć sobie na wiele sposobów, czy podczas ferii, wakacji, czy zwykłych wyjazdów. Jak to mówią, klasyka się nie starzeje i rzeczywiście tak samo jest w tym wypadku, ponieważ pomimo wielu, wielu, wielu lat występowania na rynku, jest to jedno dalej z cały czas z najbardziej popularnych mocowań. Nie bez powodu oddaje charakter z kamery sportowej w taki sposób, którego się nie da uzyskać z poziomu smartfona czy aparatu klasycznego fotograficznego. Dodatkowo funkcjonalność zwiększona przez klips rzeczywiście tutaj wychodzi na plus. Jeżeli chodzi o link do produktu, no to będzie zawarty w opisie, tak samo kontakt z nami. Serdecznie zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Wkrótce więcej odcinków i jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach, postaramy się odpowiedzieć. Dzięki, cześć.